Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek, niedziela 18 kwietnia. Słuchajcie, Gunnera odkryta, Basjoo odkryte od mniej więcej 2 tygodni. No słuchajcie, prognozy są takie, jakie są. Najmniejsza temperatura u mnie na Dolnym Śląsku, okolice Legnicy, powtarzam. Najmniej mają być to 3 stopni na plusie. Stwierdziłem, słuchajcie, sadzę maureli. Tak. Wyciągniemy maurelaska, posadzimy tutaj tego mniejszego. Zaraz mu tu wykopię dołek, przygotuję. Troszkę z obornikiem wymieszam, chociaż już wcześniej tutaj było wszystko przekopane z obornikiem, ale jeszcze wykopiłem głębszy dołek, jeszcze w dołku troszkę mu tam obornika wymieszamy. W ubiegłym roku sadziłem już 3 kwietnia tego mojego największego, w tym teraz już rozpoczynającego 5. sezon, więc teraz posadzę mniejszego, a za dużego chyba zabiorę się jutro, czyli w poniedziałek. Zapraszam na film, a dzisiaj posadzimy sobie mniejszego. Słuchajcie, mniejszy, bo mniejszy, ale wcale nie jest mały. Dosięga do sufitu, do desek, do daszku. W takiej wiadrze 20-litrowym chudzinka, schudło mu się, trochę się wyciągnął. Postaram się go wytargać razem z tymi liśćmi. I sadzimy. Dobra, idę go stamtąd wyciągnąć jakoś. Mam nadzieję, że się uda nie zniszczyć tutaj nic. A tutaj mamy tego najstarszego, teraz 5-letniego. Dobra, idę, nie będę gadał. Może jakoś się wyciągnie. Nie mam tu jak się ruszyć nawet.
Na razie damy tutaj graty. To jest zielony ventricosum. No i ten teraz. Idę. Jakoś idę. Coś tam się chyba kawałek urwało. Dobra, udało się. Och. Udało się wyciągnąć. Trochę przekrzywiony. Zaraz możemy się przewrócić. Idziemy gościa posadzić. Trzeci sezon uważam za rozpoczęty. Dobra, bananek przyniesiony. Jak widzicie, dołek wykopany. Ten placek na dole to jest stary, taki ciapkowaty, jak widać. Obornik kurzy, który zaraz przemieszam, ale do tego potrzebuję obu rąk. Trzeba go dobrze wymieszać z dnem, żeby nie miał bezpośredniego kontaktu z korzeniami, żeby korzeni nie popalić. Co, Kubuniu? Śmierdzi? <laughs> No robota czasem śmierdzi taka. No fuj, fuj.
Dobra, momencik. Dobra, wymieszane. Co? <laughs> Wyciągniesz? Nie dasz rady, synuś. Czekaj, ja przytrzymam bananka, a ty pociągnij doniczkę. No, ciągnij ją w dół. No, mocno. O, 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 o. Jest. Korzonki są.
Trzymam.
<laughs> Trzymasz? Dobrze, to ja pokażę, jak on wygląda.
Się rozsypuje.
Rozsypuje się, bo jak widzicie sucho.
Woda kapie.
Sucha ziemia.
Woda kapie.
Sucho się sypie. Dobra, to nic. Sadzimy go. Nie dasz rady, daj, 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 ja posadzę. <laughs> Misiek. Trzeba go jakoś złapać. I do dziury. Cyk. Nie za płytko? Nie za płytko, bo jeszcze ziemia przyjdzie.
I zasypujemy.
No, przysypuj. Troszkę, no. Bardziej z tej strony. Te korzonki.
O.
O, do dołu.
O. O. Chla.
Chlas.
Chla. Chla. Chla.
O, resztki z kompostu jeszcze.
Chla.
Będzie miał tu co jeść.
Chla. Chla.
No, ale synku, troszkę z życiem trzeba.
Chla. Au.
O. Dobra, już się nie przewróci. Pokaż mu tego szpadla.
To mam mały.
Okej, już po zabiegu. Pierwszy banan w tym roku trafił do gruntu Ensete Ventricosum Maurelii. Ta sztuka zaczyna trzeci sezon. Będą pytania, już się pojawiły pytania, czy sadzić banany, czy jeszcze nie. No słuchajcie, trzeba śledzić prognozę pogody. No jak długoterminowa zapowiada, że będzie na plusie w nocy, no to już takie podrośnięte Maureli czy tam Basio już można sadzić, ale wiadomo, jak to z prognozami można się zmienić i trzeba być przygotowanym na przymrozek, więc można w razie przymrozku po prostu owinąć go, takiego banana włókniną. Te liście teraz ładnie wyglądają, jest pochmurno. Przez jakiś czas się będą utrzymywać, jak będzie pochmurno. Podejrzewam, że nie zdąży się przyzwyczaić do słońca i te liście po prostu słońce popali i tak będą do wycięcia. Więc <laughs> tak wygląda zabawa z bananami. Układ tak jak w tamtym roku, z tym, że dużo młodszy bananek. Koło basioczków, przy oczku. Na pewno czegoś nie powiedziałem jak zwykle. Pytajcie, odpowiem chętnie. Trzymajcie się. Pozdrawiam, na razie, cześć.